Cześć, witam was bardzo serdecznie, nazywam się Kacper i dziś chciałbym przybliżyć was do tematu chińskich wierzeń i kultury kraju środka. Jeśli ktoś nie wie, to mowa tu o Chinach. Mianowicie będziemy rozmawiać sobie o grze, która jeszcze przed premierą podbiła serca graczy, czyli Black Myth Wukong. Gra na dobre jeszcze nie wystartowała, a już podbiła ranking listy życzeń na Steamie, o czym świadczą jej statystyki. Na stronie SteamDB możemy przeczytać, że druga gra, która najczęściej pojawia się na listach życzeń graczy, to Hollow Knight Silksong, ilością prawie trzystu tysięcy dodanych list życzeń. I ktoś teraz może pomyśleć, że to spora liczba i zgadzam się z tym, chyba że porównamy ją z miejscem pierwszym, które zajmuje Black Myth Wukong z ilością ponad dwa razy większą, wynoszącą prawie siedemset tysięcy list życzeń. Możliwe jest, że jak to oglądacie, to liczba jest już nawet większa. Ale zacznijmy od tego, kim w ogóle jest główny bohater, co to za świat i co to za gra. Głównym bohaterem jest tytułowy Wukong, który jest małpim królem, no i na tym można by zakończyć dywagację na temat protagonisty. Nie no, żartuję. Jest trochę więcej do opowiedzenia o nim. Wukong nie jest zwyczajną małpą, ponieważ posiada umiejętność zmiany swojej fizycznej formy w inne wytwory natury. Umiejętność ta pozwala mu na toczenie potyczek z naprawdę potężnymi przeciwnikami, serio, są potężni, oraz jest przydatna podczas eksploracji świata gry. A świat, trzeba przyznać, że jest całkiem potężny. Sama gra to całkiem dobrze rozbudowany R P G, tak przynajmniej pisze, może osadzony w inspirowanym chińską mitologią świecie. Twórcy od samego początku chwalą się niesamowitym stylem i oprawą graficzną, a to akurat prawda, wystarczy poprzeglądać sobie gameplay, który leci teraz w tle. Oraz co ważniejsze dla nas graczy, dynamiczną walką, która wymaga zarówno zręczności i choć odrobiny taktycznego myślenia. Sama postać łączy w sobie elementy siły, sprytu i magii, a każdy przeciwnik stawia przed nami graczami unikalne wyzwanie do pokonania. Jednym z najbardziej interesujących elementów gry, przynajmniej w mojej opinii, są oczywiście zdolności głównego bohatera. Jako Małpi Król Wukong ma dostęp do szeregu transformacji, oczywiście zdobywamy je z czasem podczas progresji w grze, które nie tylko zmieniają jego wygląd, ale również sposób walki czy styl poruszania się. Chociażby taka przemiana formy może być przydatna podczas eksploracji trudno dostępnych miejsc, czy podczas walki, zapewniając nam dodatkową przewagę nad przeciwnikiem. Co więcej, jako gracze mamy dostęp do bogatego arsenału broni, w którym każdy znajdzie, znajdzie coś dla siebie. Istnieje również w grze możliwość kustomizacji swojego pancerza, co uważam za świetny ruch ze strony twórców. Każda z broni dostosowana jest do innego stylu walki, co zapewnia różnorodność i elastyczność co do sposobu przechodzenia gry i pokonywania kolejnych wrogów.
Ktoś zada sobie teraz pytanie, czemu akurat ta gra podbija serca graczy? Co jest w niej ciekawego? Co ją wyróżnia? Szczerze, przed zrobieniem tego materiału sam się nad tym zastanawiałem. Ale posłuchajcie, otóż Black Myth Wukong to nie tylko spektakularne starcia i potyczki, a to akurat prawda, starcia są naprawdę spektakularne, ale również głęboko osadzona w mitologii chińskiej fabuła i bogaty, otwarty świat, który mocno zachęca do eksploracji. Gra nie oferuje jedynie wyzwania w walce, ale również zagadki czy questy przeplatane z tajemnicami, które można odkryć tylko dzięki uważnej obserwacji i sprytowi. Szczerze, osobiście mogę mieć e, problemy ze względu na spryt. <laughs> Każdy element gry, poczynając od wrogów, idąc przez otoczenie, kończąc na muzyce, tworzy spójną całość, która wciąga gracza w świat przedstawiony na naprawdę wiele, wiele godzin. I to dosłownie. Sama fabuła zajmie wam około czterdziestu godzin. Ta gra łączy w sobie piękno świata, wyzwanie podczas gry oraz głębię fabuły. Przez to uważam, że każdy z graczy znajdzie tutaj coś dla siebie. Tak więc, jeśli Black Myth Wukong wydał wam się równie intrygujący co mi, to chciałbym was serdecznie zaprosić do odwiedzania mnie na Twitchu, gdzie przez następne kilka dni codziennie o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści będę razem z wami ogrywał ten tytuł. No i zapewne będę dostawał sromotne lanie od przeciwników. <laughs> W każdym razie, dzięki za obejrzenie. Był to mój pierwszy film w takim formacie i o takiej tematyce, więc chciałbym was jeszcze prosić o podzielenie się przemyśleniami. Co, co było zrobione dobrze, co było zrobione źle, co poprawić. Naprawdę, wszystkie rady wezmę sobie do serca, za wszystkie rady z, z góry dziękuję. Będę naprawdę wdzięczny. Dzięki również, że byliście ze mną. Film zostawiam do waszej osobistej oceny. Nie będę żydził o łapki, nie o to tutaj chodzi. Mam nadzieję, że dołączycie do mnie na Twitchu i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło.